Halo?
Zakład optyczny, słucham.
Dzień dobry panu.
Dzień dobry.
Przepraszam bardzo. Optyka, tak, znaczy pan wykonuje okulary również jakieś.
Tak.
Proszę pana, Zbigniew Rysiek moje nazwisko.
Tak?
Ja dzwonię z telewizji publicznej, z działu produkcji informacyjnej.
Tak.
Proszę pana, dzwonię w następującej sprawie. Ja się w tej chwili rozglądam za wykonawcą takich okularów.
Do pracy przy komputerze.
Nie, broń Boże.
Nie?
Proszę pana, już tłumaczę, o co chodzi.
Tak.
Nie wiem, czy pan zwrócił uwagę, jak ogląda pan e, prawda, programy informacyjne, panorama, wiadomości, to wszystko.
Tak.
E, I kiedy jest dział e, pogoda, zapowiadanie pogody, czy pan zauważył pewnie takie, że tak powiem, dziwne, niekontrolowane ruchy oczami tych naszych ludzi od y, pogody?
Tak.
Grażyna P D, prawda?
Nie, nie zwracam uwagi na to.
Ja panu powiem, o co chodzi. Oni, oni z tyłu mają, proszę pana, tę taką tablicę, na której pokazują pogodę, prawda?
Tak.
Ale nie widzą tego, prawda? Bo stoją tyłem.
No tak, to to zauważyłem.
Tam jest to podkładane, bo to na Blue Boxie jest zrobione, wie pan. Natomiast zerkają ciągle w bok, wie pan, na te monitory.
Tak.
Rozumie pan? I tu jest problem, bo to no, yy, podobno były robione jakieś badania, to bardzo ludzi denerwuje, to ciągłe, wie pan, takie zerkanie w bok.
Tak.
Stąd moje pytanie, czy dałoby się zrobić takie okulary, na których z tyłu na szkłach, wie pan, nakleilibyśmy coś w rodzaju takiej naklejki, na której byłyby, proszę pana, zdjęcia oczu danej osoby.
Tak.
Że, wie pan, ona stoi, niby patrzy wprost.
Rozumiem.
Kamera łapie to w ten sposób, że, prawda, czy to pan Jacek Skiba, czy ktoś inny, no, że mówi do kamery, żeby nie było tego, a tu z boku, za okularem, on sobie zezuje i zerka w prawo na monitor.
No to, to, to wydaje mi się, że technicznie to nic specjalnego w tym nie ma. Bo najnormalniejsze okulary, jakieś przyciemnione i taką historię przykleić zawsze można.
I, i przykleić takie, że niby oczy tu są z przodu.
Tak, oczywiście.
Bo wie pan, jeszcze tutaj, no bo ja to mam, mi to zlecone, się zastanawiam, jak to zrobić.
Tak.
Jeszcze miałem taki pomysł, bo to, wie pan, tu im zakleimy te okulary, yy, ale no co z tego, oni i tak im będzie ciężko tak przez bok tego, nie wiem, tu tak spojrzeć z boku, no to to głowa będzie się ruszać czy coś.
Tak. Tak.
Myślałem o tym, żeby takie lustereczko pod kątem zamontować, jak w peryskopie, wie pan.
<laughs> Rozumiem, ale ja, ja...
Co pan myśli o tym?
To trzeba by było wypróbować, że trudno mi mówić, proszę pana. Boję się, że to chyba spalę na panewce.
Te lusterka, prawda?
Tak, tak. Boję się, że to, to nie da rady. Natomiast to wyklejenie to jest to, z tym, że no, no nie wiem, no, czy to będzie, <laughs> no, rany boskie. Sam pomysł jest taki, Że trudno mi naprawdę mówić coś.
Wie pan, telewizja spłaszcza. Także tego nie, kamera tego nie uchwyci, rozumie pan, że to jest zbyt blisko oka.
Ja patrzę w tej chwili, po prostu patrzę w lustro na swoje okulary i sobie wyobrażam to i myślę, że to jest chyba wykonalne.
Tak. No, także my byśmy im zrobili zdjęcia oczu, żeby to pasowało, wie pan.
Tak. Tak.
Potem to by się tutaj u nas zeskanowało i to trzeba by jakiś specjalny, nie, nie, nie wiem, no podkleić to pod szkło, nie wiem, no coś takiego.
Tak.
Czy pan, yy, bo, jak, jak pan uważa, no bo ja dzwonię, tak wie pan, pomysł jest i...
Tak. Ja rozumiem. No próba no spróbować. Zawsze to wszystko można. Na ogół dla telewizji dość sporo robiłem zawsze od początku. Ja tu jestem trzydzieści trzy lata.